Kiedy natomiast teraz widzę którzy, ludzi, którzy w imię chrześcijaństwa chcą się spełnić i na pasie ruchu drogowego stawiają krzyż i wydaje mi się, że robią coś ważnego, to ja tego nie rozumiem. Czytam Ewangelię, nie ma ani jednego zdania, że należy bronić krzyża. Nie ma tym bardziej ani jednego zdania, że krzyżem, o krzyż należy walczyć, a tym bardziej krzyżem uderzać. Ponieważ jeszcze dzisiaj, przygotowując się do tego spotkania, przeglądałem tam różne teksty ewangeliczne, gdzie jednak nieustannie jest powtarzane, poznacie po owocach, nie może dobre drzewo rodzić złych owoców, ani złe drzewo dobrych owoców. Ewangelia w ogóle nie zajmuje się specjalnie analizą tego, że ktoś chciał dobrze, ale mu nie wyszło. Znaczy ktoś chciał dobrze i mu nie wyszło, to są ci, którzy są jak skała. To są ci, którzy jak skała. Ewangelia absolutnie zajmuje się efektywnością, skutecznością. Więc jakby owocem życia z ideałami każdego z nas powinno być jednak jakieś drzewo, coś konkretnego. Kiedy wam mówiłem na początku o krzyżu i o tym, co mnie bulwersuje i mam coraz większą odwagę, żeby o tym mówić, chcę o tym mówić, bo ja się po prostu z tym nie zgadzam, że tak wykorzystano krzyż, to warto powiedzieć, że kimś takim był na przykład święty Franciszek, jak to drzewo. Mówią o tym, że w jednej wiosce wygłosił kazanie i wszyscy mieszkańcy wioski zgłosili się do jego zakonu. Wszyscy, kobiety, mężczyźni i dzieci. I święty Franciszek mówi, że no, no, nic by z tego nie było i założył trzeci zakon. Święty Franciszek nie miał w ogóle talentu organizacyjnego, natomiast cokolwiek robił, było to tak pociągające, tak fascynujące, że setki, tysiące ludzi do niego ciągnęli. Kim, jak, kim powinien być chrześcijanin dzisiaj? Zadano mi ostatnio pytanie na mszę. E, jakie powinno być to najważniejsze zdanie, które warto powiedzieć niewierzącemu? A ja odpowiadam, ja nigdy nie mówię do niewierzących o Bogu. Nigdy. Jeżeli niewierzący patrzą na to, jak ja funkcjonuję, czy jestem fajny, czy jestem dobry, skuteczny i tak dalej, zadadzą mi pytanie, dlaczego taki jesteś, to odpowiem, a bo uwierzyłem w Boga. Nigdy nie powiem pierwszy o Bogu, ponieważ uważam, że to jest bez sensu, bo słowa bez pokrycia nic nie znaczą. My byśmy chcieli na siłę kogoś może zewangelizować. No, to jest takie najłatwiejsze. To też jest jakby męskie działanie, tak? Nie jesteś taki jak chcę. Ilu ojców tak traktuje swoje dzieci? No nie jesteś taki jak chcę, to cię walnę, to cię ukaram, to cię, to cię przy, przy, przytnę, tak? Tak? Dopasuję do formy, tak wtłoczę cię.
Dopóki dziecko jest małe i słabe, to się, to się wtłacza do formy, a potem już nie potrafi w tym wytrzymać. Nie ma takiego, w ogóle w Ewangelii takiego przesłania. Nie wiem, czy panowie wiedzą, jak dzieci się fascynują, kiedy ich ojcowie zabierają na jakieś wyprawy, na jakieś wydarzenia, angażują swoją działalność. Rozmawiałem kiedyś z dziewczyną, bardzo fajną dziewczyną, która mówi, kiedy podchodziłem do mojej mamy i mówiłam, że pomogę jej przy gotowaniu, strasznie na mnie krzyczała, ale ojciec mnie zabierał na polowanie. Boże, co ona z tego polowania rozumiała? Ona była z ojcem. Ona była w tym, co dla niego było ważne. Ona za tym szła i ona mówi, to, to kim jestem dzisiaj, zawdzięczam temu, że mogłam iść za moim ojcem. Więc jeszcze raz powtórzę, to jest ideał chrześcijanina dwudziestego pierwszego wieku, mężczyzny. To jest mężczyzna. Krzyczał, owszem, miłość nie jest kochana, ale potem po prostu tylko żył. Żył tak, że innym się chciało być w jego środowisku, chociaż było to środowisko, powiedziałbym, wręcz patologiczne. No, spali na ziemi, cokolwiek jedli, to posypywali popiołem. No, żadnych atrakcji. No, nie, nie szli tam na lepsze życie, tylko na twardsze, bardziej męskie tak naprawdę. Ja rozumiem, że jako mężczyźni uwielbiamy rywalizować. Przynajmniej ja uwielbiam rywalizować. I w czym mogę, natychmiast sobie generuję jakieś kolejne zawody, wskaźniki, które chcę osiągnąć i to jakby wszyscy mnie z tego znają, bo to jest, to jest męskie. Kiedy więc mówię wam o tych ideałach zamienianych w czyn, to powinniśmy być świadomi, że jest więcej ideodawców, że żyjemy teraz na wolnym rynku. Mamy więc ludzi lewicy, prawicy, takich, siakich, owakich, konsumpcjonistów. W tej chwili jest wiele drzew, gdzie ludzie tam fruną. Czy to jest dla nas zagrożeniem? No tak, jest zagrożenie tylko w jednym przypadku, że to, co z nas wychodzi, nie jest atrakcyjne, nie jest wartościowe. Wtedy możemy mówić, to ja mam takie wartości, a do mnie nikt nie chce przyjść? No widocznie takich nie masz, skoro ktoś do ciebie nie chce przyjść. Widocznie inni są bardziej atrakcyjni. Zrób tak, żeby chcieli właśnie do ciebie. Nie poddawaj się. Ehm, tak nie, nie chcę nawiązywać za bardzo do mojego życia, ale no powiem o jednej rzeczy, że przez całe lata słyszałem, jakie to są media złe, jak źle mówią o Kościele, że nic dobrego się nie da powiedzieć w mediach. Ja, ja od, od zawsze tłumaczyłem, to nieprawda, tylko my nie mamy nic interesującego do powiedzenia przez media. I rzeczywiście praktycznie od dwa tysiące pierwszego roku funkcjonuje w mediach. Da się.
Tylko ja musiałem się zmienić, musiałem się rozwinąć. To jest duża sprawa, o której mówię, ale dotyczy to każdej sprawy. Bo najłatwiej jest mieć pretensje do innych, a to jest teraz poza wielu mężczyzn, tak? Mężczyźni uwielbiają mówić o polityce, że czego oni nie zrobili. Ale czego ty nie zrobiłeś, albo co ty mógłbyś zrobić? A to jest dużo bardziej interesujące. Przepraszam za słowo, nie, nie lubię tego pieprzenia o polityce, bo czasami w, y, takie dyskusje się pojawiają, tylko ja mówię, no to zastanówmy się, co zrobi, co my możemy zrobić. Czy my możemy ten świat zmienić na lepsze? Może na początku ma- na małą skalę, może potem na dużą. Ale według mnie Ewangelia mnie obowiązuje. Mam być tym drzewem, które jest na tyle atrakcyjne i fajne, że ptaki powietrzne przylatują. No właśnie, często nasze zachowanie jest takie, że jakbyśmy już kogoś dopadli, kto by się zgodził, to byśmy odebrali mu wolność. I tak jest też takie jest wychowanie dzieci, ponieważ na zewnątrz są zagrożenia, to się zamyka te dzieci w klatce, tak? I taki kościół jest dla wielu symbolem takiej klatki, że tu właśnie są zniewoleni ludzie. Że jak już raz spadniesz, ktoś się nawróci, tłumaczą mu chrześcijaństwo. No najważniejsze, żebyś przestrzegał dziesięciu przykazań. No klatka. W chrześcijaństwie najważniejsze jest to, abyś spotykał się z Bogiem. To jest najważniejsze. Po to jesteśmy chrześcijanami, czyli uczniami Chrystusa, abyśmy od Niego brali ideały, idee, które nas będą rozwijały. To jest chrześcijaństwo. A dopiero potem można mówić o zasadach. Ale na pierwszym planie są owoce, owoce. E, właśnie tuż przed przyjściem czytałem przypowieść o chwaście, któremu Bóg pozwala róść aż do żniw, ale potem już jest bezwzględny. I do, do, do spichlerza, czyli do nieba bierze tylko dobre owoce. Tylko plony, resztą się w ogóle nie zajmuje. Nie przynosi ktoś plonów, Bóg się tym w ogóle nie zajmuje. Proszę panów, Bóg do mężczyzn mówi męskim językiem, po owocach. Liczą się konkrety. No po prostu tak jest. Jeśli tak, to chciałbym jeszcze tylko jedną przypowieść, która jest niewątpliwie zwrócona do mężczyzn w stu procentach i która mówi o męskości. To jest przypowieść o talentach. Jakbyście mieli wątpliwość, czy jest to do mężczyzn, to, to, to warto zwrócić uwagę na to, że ta przypowieść o talentach, czyli Mateusza dwudziesty piąty rozdział, poprzedzona jest przypowieścią o pannach. Otóż panny są nieroztropne.
Panny tam nic specjalnie nie robią, no przepraszam, tak? Tylko czekają, jeszcze nie są w stanie poradzić. A panowie dostają zadanie. Gospodarz wyjeżdża, powierza talenty. Chciałbym tutaj zacząć od tego, że przypuszczalnie większości z was w głowach słowo talent kojarzy się z takimi uzdolnieniami. To jest w jakimś sensie wina księdza Piotra Skargi, który do języka polskiego wprowadził takie rozumienie talentu. Natomiast to jest przypowieść o pieniądzach. Talent to jest trzydzieści cztery kilogramy złota. Duża kasa. Jeżeli więc gospodarz, wyjeżdżając, powierzył jednemu ze tych swoich sług pięć razy trzydzieści cztery kilogramy złota, czyli sto siedemdziesiąt kilogramów złota. Czy ktoś z was zarządza taką kasą? I na dodatek ten, kto otrzymał takie pieniądze, pomnożył je razy dwa. No z tego co wiem, teraz lokaty to jest gdzieś cztery do pięciu procent w skali roku. No siedem, nie wiem czy siedem, chyba nie da się, sześć, pięć. Tak, sześć, a tu jest sto procent. A tu jest sto procent, sto procent. Przy czym wiadomo, że trudniej pomnożyć dużą kasę niż małą. Tak, mała kasa, tam zawsze można pokombinować. Duże pieniądze bardzo gwałtownie wpływają na wolny rynek i są w stanie no, być bardzo kłopotliwe również. Proszę panów, takie wymagania stawia Bóg nam. sto procent przychodu. Nie lokata. Nie lokata. sto procent przychodu. Więc nie dość, że trzeba mieć odwagę, żeby zainwestować takie pieniądze, żeby gdzieś one poszły, tak na wolnym rynku, ponieważ można je stracić, trzeba na dodatek to umieć robić. No widać, że jest ten drugi, który miał trochę mniejsze uzdolnienia, więc dostał mniejsze pieniądze, czyli dwa talenty. A najgorzej zachował się ten, który został jeden, który zachował się jak baba, przepraszam, bez obrażania kobiet, które mają wiele innych pięknych cech, ale się bał, dlatego zakopał te pieniądze. On ich nie stracił. On ich nie stracił, on tylko je zakopał, nie pomnożył. Proszę panów, no puenta jest taka, dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodana, temu, kto nie ma, kto, a także nadmiar mieć będzie, temu zaś kto nie ma i tak dalej. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz ciemność, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Nie zrobił nic złego. Nie zrobił nic złego. Nawet nie stracił tych pieniędzy. Tyle tylko, że, ich, że jej nie pomnożył.
Proszę panów, ja w ogóle głoszę takie twierdzenie z całym przekonaniem, że znajomość Ewangelii daje przewagę biznesową. Chociażby dlatego, że podstawą biznesu jest zaufanie, a zaufanie jest podstawową wartością ewangeliczną. Ale nie, nie jestem tu po to, żeby uczyć was biznesu, ale po to, żeby was uświadomić, że tak naprawdę uczestniczymy w takiej, w takiej wielkiej grze. Że Bóg daje nam wielkie zadanie. I proszę panów, tu jeszcze taka jedna rzecz. E, powrócił i mówi tak. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Co prawda sto siedemdziesiąt kilogramów złota to duża, duża kasa, a Bóg mówi, w, rzeczy, w rzeczach niewielu, niewielu byłeś wierny. Z perspektywy Boga to nie jest tak dużo. Ale dopiero jak tu się sprawdziłeś w biznesie, to postawię cię nad wielkimi rzeczami. To wtedy dopiero możesz coś zrobić w Królestwie Niebieskim. Nie opowiadaj, że jesteś fajnym człowiekiem, że wierzysz w Boga. Sprawdź się. Bądź efektywny. Zarządzaj pieniędzmi, zarządzaj swoim życiem, zarządzaj swoimi możliwościami. Podejmuj wyzwania, realizuj je. Pokaż, jakie masz wyniki, co osiągnąłeś. I dopiero wtedy rozmawiaj z Bogiem o wielkich rzeczach. Pozwoliłem sobie niedawno ogłosić takie kazanie, dlaczego nieudacznicy mają takie, takie, takie znaczenie w Kościele. Bo gdzieś przez ten P R L, P R L, tak? Chyba, no bo ja nie sądzę, żeby to wcześniej było. Zostało przekłamane takie sformułowanie, że ubodzy są w centrum Kościoła. Wyobraźmy sobie, ubodzy są w centrum Kościoła. Wyobraźmy sobie więc szpital, w którego centrum są chorzy. Bez lekarzy chorzy w szpitalu to sama śmierć. Żeby pomagać biednym, ubogim, trzeba mocnych ludzi, sprawnych, tak jak, tak jak lekarze są potrzebni szpitalowi. W centrum Kościoła są sprawni ludzie, sprawni ludzie i dzięki temu, że są sprawni, potrafią pomagać ubogim i potrzebującym. W centrum, według tego powiedzenia, chodziło o to, że są ważni, że należy się nimi zajmować. A nie oznacza to, że rządzą ci, którzy są słabi. Bo nie wypada, jeśli tylko ktoś może, żeby był słaby, żeby był nieudacznikiem. Tak naprawdę przypowieść o nieudacznikach to jest przypowieść o pannach, które ma, mają lampę, mają wszystko i nie zadziałało. No są tacy ludzie, mają wszystko, no i nie zadziałało. Jak to jest możliwe?
No więc można by powiedzieć, że to jest ten męski świat, to jest to męskie oblicze. Mówiłem wam o ideałach, o tym, jak się zamienia ideały w czyn. Mówiłem wam o tym, że naszą wartość poznać po tym, czy inni ludzie to docenią, nawet jak nie mówimy o tym, bo się lubimy chwalić. Uwielbiamy się chwalić. A lepiej, żeby wyniki pokazywały. I wreszcie mówiłem wam o tym, że tak naprawdę nasze męskie powołanie polega na tym, że trzeba podjąć wyzwania i pomnażać to, co dostajemy od Boga. Jak się w tych drobnych rzeczach, w tych drobnych biznesach, zadaniach i jeszcze innych sprawdzimy, to porozmawiamy wtedy z Bogiem na poważnie o innych sprawach, o jakichś większych wyzwaniach. Czyli innymi słowy, nie byłbym prezesem Wiosny, gdybym wcześniej nie wyremontował domu, nie tapetował, nie tynkował, nie naprawiał samochodu, jako student jeszcze. I robił tysiące innych rzeczy, które wydawało mi się, że jest zadanie, trzeba to zrobić. Nie wiem, czy ja to umiałem. Ja to robiłem po prostu. Tysiące drobnych rzeczy, które robiłem po drodze, zanim podjąłem się jakichś większych wyzwań. W drobnych rzeczach, potem większe wyzwanie. W drobnych rzeczach większe wyzwanie. Mężczyzna powinien się rozwijać. Dziękuję.